Cześć, dzięki, że jesteście na kanale e-pole i że oglądacie kolejny odcinek. Dzisiaj chciałbym trochę przekrojowo opowiedzieć o takich najważniejszych w ostatnim czasie kwestiach związanych ze zbożami, z burakami cukrowymi oraz z rzepakiem. Mieliśmy całkiem niedawno przymrozki, niektóre zboża się przebarwiły. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o tym, dlaczego te przebarwienia wystąpiły i co możemy jeszcze, jeszcze zrobić. Powiem też o tym, jak zwalczyć dobrze chwasty w burakach oraz co możemy wykonać w rzepaku, aby dobrze ochronić go przed szkodnikami. No i pamiętajcie o akcji tysiąc subskrypcji. Dobijamy powolutku do tej liczby. Jeżeli przekroczymy ten magiczny tysiąc, to będzie specjalny film o tym, jak rozpoznawać chwasty w bardzo małych fazach rozwojowych, tak wtedy, kiedy są trudne do, do rozpoznania. Dzwonił do mnie ostatnio kolega Czarek z Mazowsza, dopytując o przebarwienia, które zgłaszają mu rolnicy właśnie z tego rejonu po zabiegach herbicydowych wiosennych. Faktycznie możemy w tym roku zaobserwować, że tych przebarwień po herbicydach jest troszeczkę, co wynika przede wszystkim z tego, jaką mamy pogodę. Jak sami doskonale wiecie, temperatury, warunki pogodowe nie były zbyt dobre w ostatnim czasie, szczególnie jeżeli ktoś wykonał zabieg herbicydowy albo zabieg re- regulatorami, czy nawet fungicydami, możemy obserwować przebarwienia, przebarwienia zbóż. One najczęściej widzimy wtedy, kiedy, kiedy faktycznie, nie wiem, zostawimy jakąś część nieopryskaną, omijak e, i widzimy pszenicę czy inne zboże w takim normalnym, w normalnym stadium, w normalnej kondycji. No i pole opryskane, które jest ochronione, ale które trochę mocniej reaguje na wykonany zabieg. Oczywiście to wszystko jest związane z tym, że każdy zabieg ochrony roślin obciąża trochę metabolizm rośliny, metabolizm zbóż, w szczególności jeżeli na to nałożą się jeszcze inne czynniki, inne stresy, które mogą jeszcze ten efekt pogarszać, jeszcze bardziej go uwidaczniać. No, takim stresem może być brak wody, ale takim stresem są również spadki temperatur i przymrozki czy mrozy, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatnich dniach, typu minus trzy, minus cztery, minus sześć, tak, stopni Celsjusza. Temperatura do takiej wartości potrafiła, po, po, potrafiła spaść. E, Dosyć często faktycznie w tym sezonie widzimy przebarwień po herbicydach, bo akurat no, trzeba było te zabiegi wykonać w dosyć krótkim okresie czasu, w dosyć małym okienku pogodowym. No i też z reguły to są preparaty, które zwalczają zarówno miotłę, jak i chwasty dwuliścienne. A jak zwalczają miotłę, no to też trochę mogą mieć większy wpływ na kondycję i na wigor zboża, no ponieważ pszenica, pszenżyto, żyto czy jęczmień to również jest roślina jednoliścienna, podobnie jak miotła czy też inne chwasty jednoliścienne. Stąd ten metabolizm przenikania jest no, bardzo podobny, no i też Silniejsze preparaty zwalczające miotłę mogą, mogą przy tych stresach, które widzimy, też się nałożyć i spowodować przebarwienia. Czyli jaki z tego wniosek? Nie przejmować się przebarwieniami, one na pewno, na pewno miną i to dosyć szybko. Nie powinny mieć też większego wpływu na plon, przynajmniej nie w tej fazie, w której teraz te zboża są. Przy okazji, jak już jestem na tym polu, zostałem też poproszony przez gospodarza tej plantacji, czyli przez Jarka, pozdrawiam Cię Jarku, żeby zobaczyć, jaki jest efekt skuteczności herbicydu, który został zastosowany no, lekko ponad tydzień temu <laughs> i co więcej zastosowany w momencie, kiedy dosłownie pół godziny po, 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 po zjeździe opryskiwacza z pola spadł dosyć, dosyć duży deszcz. Tutaj był zastosowany rexade pak, czyli rexade wraz z Esteronem. No i zobaczcie razem ze mną, jak tutaj właśnie ten, pra-, ten preparat działa po dosyć krótkim czasie na chwasty, które u Jarka na polu się pojawiły. Okej, a co ze zbożami czy z innymi roślinami, które dosyć mocno zareagowały na te mrozy czy przymrozki, które mieliśmy w ostatnim czasie? Tutaj przede wszystkim taka jedna główna zasada, o której pamiętajcie, czy to teraz, czy w przyszłości, kiedy takie przymrozki wystąpią. Dajcie tym roślinom odpocząć przynajmniej przez okres około no, dwóch, trzech dni po wystąpieniu tych przymrozków, mrozów i uszkodzeń, żeby nie wykonywać na nich żadnych zabiegów ochrony roślin herbicydami, na pewno nie regulatorami i najlepiej w tym pierwszym okresie wstrzymać się również przed zabiegami fungicydami, ponieważ no, możemy dodatkowo obciążyć tą roślinę jeszcze bardziej i wpłynąć na to, że, no, że gdzieś ta regeneracja nie będzie przebiegała tak szybko. Jeżeli te uszkodzenia są duże, to następne dwa kroki, które warto wykonać. Pierwszy jest taki, żeby pojechać jakimś produktem, który ma taką, taką funkcję antystresanta, jakimś biostymulatorem, tak, mamy na rynku dosyć sporo mm, tego typu produktów, jakichś aminokwasów, czy też innych związków, które mogą zregenerować te rośliny. To na pewno nie jest głupi pomysł, w szczególności jeżeli te uszkodzenia są duże. I też dobrym pomysłem jest zastosowanie fungicydu o działaniu zabezpieczającym, tak żeby na przykład przez uszkodzenia, które, które mogą w wyniku tych przymrozków powstać, na przykład w rzepaku, móc zastosować preparat, który gdyby zabezpieczy, że przez te uszkodzenia nie będą wnikały patogeny grzybowe. To są takie trzy kroki, trzy kroki, które warto, które warto zapamiętać, jeżeli chodzi o te kwestie związane z tym, jak możemy zregenerować rośliny po przymrozkach.
Jak Polska długa i szeroka, tak stan rzepaków na tą chwilę jest zupełnie odmienny. Wracam z Milikowic, gdzie rzepak był prawie w fazie żółtego pąka. Tutaj na plantacji w południowej Wielkopolsce tak naprawdę mamy początek fazy zielonego pąka. Jest przesunięcie wegetacji między no, południową Wielkopolską a Dolnym Śląskiem około niecałego tygodnia. A jak sobie spojrzymy jeszcze wyżej, to tak naprawdę ta różnica może sięgać nawet ponad dwóch tygodni w okresie wegetacji. Teraz, w tym momencie, największym zagrożeniem ze strony szkodników jest oczywiście słodyszek rzepakowy. Próg ekonomicznej szkodliwości to jeden chrząszcz na roślinie. I ta szkodliwość no, przede wszystkim polega na wygryzaniu przez słodyszka rzepakowego pąków kwiatostanowych, żerowaniu na tych pąkach, przegryzaniu ich i tym samym osłabianiu kwitnienia. W temacie zwalczania mamy powtórkę z rozrywki. W tej fazie, jaką mamy teraz, gdyby był chloropyryfos, moglibyśmy go zastosować. Chloropiryfosu, jak doskonale wiecie, nie ma. Mamy inne substancje czynne o innych mechanizmach działania, które możemy teraz zastosować. Najczęściej pojawiającymi się będą dwie grupy, neonikotynoidy oraz pyretroidy. Tutaj warto pamiętać o tym, że pyretroidy działają silnie kontaktowo, a neonikotynoidy z acetamiprydem działają bardziej systemicznie i na przykład one nie będą wykazywały takiego efektu szybkiego zwalczania szkodnika. Nie będziemy widzieć, że ten słodyczek pada, dlatego jeżeli stosujecie produkty neonikotynoidowe, dobrze je połączyć z pyretroidami. Wtedy jak gdyby ten efekt wizualny jest widoczny i oczywiście w tej fazie już trzeba uważać na pszczoły, trzeba patrzeć, czy gdzieś dookoła nie kwitną jakieś rośliny i dbać o te owady zapylające. No bo rzepak jest idealnym przykładem rośliny uprawnej, która pokazuje, że z, owad- z owadami pożytecznymi, zapylającymi jesteśmy po prostu w stanie zbierać więcej i osiągać wyższe plony. Przyjechałem na pole buraków cukrowych zasianych dziewiątego kwietnia podczas nagrywania e-pola do popisu w Pawłowicach, po to, żeby zobaczyć, jak te buraki wschodzą i czy już jest jakaś konkurencja ze strony chwastów. No i to, co, to, co widać, to, co widzę, to tak, że faktycznie te buraki próbują się przez tą taką skorupę glebową przebić i widać już, widać już liścienie, ale widać także chwasty. Widać samosiewy rzepaku, widać trochę komosy, widzę też bodziszki, a więc takie chwasty, z którymi trzeba sobie w burakach poradzić bardzo, bardzo mocno, no i zwalczać przede wszystkim wtedy, kiedy one są w małych fazach rozwojowych. Samosiewy rzepaku w szczególności, takie chwasty, które często na plantacjach buraków spotykacie i tutaj one też wymagają dosyć szybkiej interwencji, szybkiego wjazdu herbicydem, najczęściej takim zawierającym metamitron, w szczególności teraz, w tej fazie, kiedy buraki też są małe i kiedy te samosiewy rzepaku są małe i można do, doglebowo jeszcze je trochę zwalczyć, ale później też, jeżeli one by uciekły, czy też jeżeli byłoby ich dużo, można zastosować inne preparaty, chociażby takie oparte o triflusulfuron, które również z nimi mogą sobie poradzić, no ale na pewno to, co w burakach jest najważniejsze, czyli żeby paść na kolana i patrzeć, czy te siewki chwastów są widoczne, czy nie. Tak jak właśnie ja to zrobiłem, żeby nagrać dla Was zdjęcia oraz film, jak te chwasty wyglądają. Dzień jest coraz dłuższy, wegetacja pędzi, więc ja też pędzę, żeby być na bieżąco i żeby też na bieżąco przekazywać Wam najświeższe i najważniejsze informacje z pól. To było e-pole do popisu. Dzięki, że jesteście. Oglądajcie kolejne odcinki i pomóżcie nam dobić do tej liczby subskrybentów, która, którą, do której dążymy. Do tysiąca. Udostępniajcie, przesyłajcie. Do zobaczenia. Cześć!